Witam, Bogdan Wasztyl na kanale Stowarzyszenia Auschwitz Memento w podcaście Opowiedz im o Auschwitz. Dziś opowieść 27 pod tytułem Szalony kapo. Jej bohaterem jest pół Niemiec, pół Anglik, marynarz, nadzorca domu schadzek w Hamburgu, skazany za przestępstwa i osadzony w obozie koncentracyjnym w Sachsenhausen, kapo w Auschwitz współpracujący z obozową konspiracją Witolda Pileckiego, uciekinier z obozu, brawurowo odważny żołnierz Armii Krajowej, żołnierz II Korpusu Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie generała Andersa, kurier do okupowanej przez Sowietów Polski, który przemycał na zachód rodziny polskich oficerów. Czy w tych wszystkich rolach mógł wystąpić jeden człowiek? Tak, Jonny Lechenich, czyli Johnny Lachimek, jak na niego mówili Polacy, oznaczony w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz numerem 19. Jest 20 maja 1940 roku. Na polecenie komendanta obozu Rudolfa Hessa raportführer Gerhard Palitzsch przywozi do Auschwitz 30 niemieckich przestępców, dotychczas więźniów Sachsenhausen. Oznacza się ich numerami od 1 do 30. Władze obozu przewidują dla nich bardzo ważną rolę. Otrzymają funkcje, mają się stać przedłużeniem władz obozowych SS i sprawować bezpośredni nadzór nad więźniami w obozie i drużynach roboczych. Mają wyzbyć się wszelkich skrupułów moralnych wobec podległych więźniów, stosować terror, brutalną siłę, nie okazywać litości. Podlegać im będą Polacy, patrioci, więźniowie polityczni, czyli wrogowie III Rzeszy Niemieckiej, czyli podludzie. Trzeba ich szybko odrzeć z ludzkiej godności, pozbawić nadziei, a najlepiej unicestwić. Niemieccy funkcyjni mogą się dopuszczać wszelkich niegodziwości wobec uwięzionych Polaków i nie będą za to karani. Wręcz przeciwnie, będą nagradzani. W takich warunkach wychodzą z ludzi najgorsze instynkty. Choroba, słabość, podeszły wiek, ludzkie odruchy dyskwalifikują. Premiowana jest wyłącznie brutalna, bezwzględna siła. I zdecydowana większość z tych 30 idealnie wpisuje się w ramy nowego porządku. Bruno Brodniewicz, numer 1. Zostaje starszym obozu i za najmniejsze niedociągnięcia katuje więźniów do nieprzytomności albo do śmierci. To sadysta i okrutnik wynajdujący coraz to nowe sposoby zabijania.
Paul Sikowski, numer 27, rwie się do wykonywania regulaminowej kary chłosty i brutalnych kar nieregulaminowych. Pobici przez niego więźniowie często umierają po kilku dniach. Johann Zigrut, numer 26, inżynier mechanik, skazany za napady na banki i zabójstwo. Sadystyczny, mściwy kaleka, z jedną ręką odciętą nad łokciem, zabijanie drugą ręką i kopniakami opanował do perfekcji. Jest postrachem wszystkich, gdzie się pojawi, wzbudza trwogę. Otto Steele, numer 28. Każe więźniom przerzucać 20-kilogramowe rolki drutu kolczastego, aby przyspieszyć pracę. Ponieważ pracują bez zabezpieczeń, większość z nich ma ręce poranione do kości. Wielu przyplącze się później zakażenie krwi. Katuje więźniów powoli, z zimną precyzją do utraty przytomności. Na swe ofiary zawsze wybiera najsłabszych. Leo Wieczorek, numer 30, drugi starszy obozu, równie sadystyczny jak Brodniewicz. Bije do nieprzytomności, z lubością wymyśla wyszukane tortury. Lubi w ciężkich butach skakać po klatce piersiowej powalonego więźnia, łamiąc mu żebra, albo przy pomocy gumowego węża wlewać wodę do ust unieruchomionej ofiary. Ale i w tej masie zwyrodnialców znajdują się tacy, którzy nie wpiszą się w obozowy porządek. To m.in. Otto Kissel i Jonny Lechenich. Kissel, numer 2, mianowany Arbeitsdienstem, odpowiedzialnym za przydzielanie więźniom pracy, nigdy nie użyje siły fizycznej wobec więźniów. Zawsze uśmiechnięty i chętny do pomocy. O nim opowiem wam w którymś z kolejnych odcinków. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Jonny Lechenich. Johnny przychodzi na świat w 1910 roku w miejscowości Büsum w Niemczech nad Morzem Północnym. Wychowany na wsi, zna się na rolnictwie i trochę na hodowli bydła. Czy to z chęci zarabiania pieniędzy, czy poszukiwania przygód, czy z innych powodów wcześnie opuszcza rodzinny dom i zaciąga się na brytyjski statek handlowy. Potężna, wysportowana sylwetka i siła pomagają mu radzić sobie w każdym otoczeniu. Jest też pogodny i towarzyski, ale porywczy. Sytuacje konfliktowe stara się rozwiązywać szybko, poprzez walkę na pięści. W portowym Hamburgu obraca się w złych dzielnicach. Podobno za prowadzenie domu schadzek dla marynarzy, nie wiadomo, czy ma jeszcze inne konflikty z prawem, ale wydaje się to całkiem prawdopodobne, trafia do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen, a stamtąd w maju 1940 roku do Auschwitz wraz z 20 innymi niemieckimi kryminalistami, którzy obejmą najważniejsze funkcje w tak zwanym samorządzie więźniarskim.
Johnniemu przypada numer 19 i funkcja szefa komanda rolnego, które gospodaruje na polach gospodarzy z 9 wysiedlonych wsi wokół obozu i zajmuje się hodowlą świń, bydła i koni. W warunkach obozowych to dobre komando, bo pozwala na pracę poza obozem i daje dostęp do dodatkowego pożywienia. Dla Johnniego dobre, bo pozwala mu rozwinąć naturalny talent do kombinowania, a to z kolei ułatwia obozowe życie. Johnny szybko staje się mistrzem w nielegalnym handlu wymiennym. Dla zatrudnionych w komandzie więźniów jest ono dobre, bo praca jest znośna, można dodatkowo coś zjeść, ale dobre przede wszystkim dlatego, że szefem jest Johnny. Ten ma skłonność do bujek, ale z równymi sobie, na określonych zasadach. W obozie nie podniesie ręki na więźniów, nie będzie się pastwił nad słabszymi, bezbronnymi, nie mogącymi mu oddać. Wincenty Gawron, o którym opowiadałem wam w 21 odcinku podcastu pod tytułem Przyjaciel Pileckiego, czyli Ucieczka z misją, poznał Lechenicha w obozie, bo ten często przychodził do rzeźbiarni i zamawiał kolejne przedmioty, płacąc za nie dodatkowym jedzeniem. Po wojnie, już we Włoszech, w polskiej armii generała Andersa zaprzyjaźnił się z nim i był świadkiem na jego ślubie. Tak napisał o Johnim. Do komanda Johniego trafiło kilku sądeczan z mojego transportu. Wszyscy chwalili sobie kapo i jego komando. Życie w lagrze było najtańszą rzeczą, ale jak dotąd Johnny nikogo nie zabił, a swych ludzi zawsze chronił jak mógł. Witold Pilecki, ochotnik do Auschwitz i organizator obozowej konspiracji, w swoim powojennym raporcie postawę Lechenicha w obozie ocenił bardzo pozytywnie. Johnny, który jako kapo komanda Landwirtschaftu początkowo nie przeszkadzał, a potem nawet ułatwiał nam porozumiewanie się ze światem przez kontakt z organizacją na zewnątrz przy współudziale panny Zofii Szczerbowskiej-Starestawy, z konieczności musiał trochę więcej się domyślać. Nie zdradził nas, a od chwili, gdy dowiedzione mu przez władze lagru przeoczenie w podkarmianiu więźniów przez ludność cywilną, podrzucanie chleba, wziął porcję kijów na stołku, stał się całkowitym naszym przyjacielem. Korzystając z możliwości kontaktów z ludnością cywilną, Johnny i jego najbliżsi współpracownicy, Polacy, przemycają do obozu lekarstwa i korespondencję. W styczniu 1944 roku za kontakty z ludnością cywilną Johnny trafia na kilka nocy do celi stojącej w podziemiach bloku 11, bloku śmierci. Pod koniec lata znów powija mu się noga, esesmani znajdują przy nim listy z zewnątrz. Wraz ze swoim zastępcą, oficerem rezerwy, nauczycielem ze Śląska, Fryderykiem Klytą, zostają zesłani do karnej kompanii w Birkenau, która stanowi przedsionek śmierci. Tam Lechenich jako Niemiec zostaje Vorarbeiterem, pomocnikiem kapo.
Wobec więźniów z karnej kompanii, Polaków, a zwłaszcza Żydów, zalecane jest skrajne okrucieństwo. Za każdego zabitego funkcyjni otrzymują dodatkowe porcje chleba, więc trup ściele się gęsto. O karnej kompanii tak pisze Pilecki. Był tam Żyd, nazywany powszechnie Dusiciel. Miał on przydzielonych co dzień kilku lub kilkunastu Żydów do skończenia. Zależało to od większego lub mniejszego stanu całej karnej kompanii. Co pół godziny, czasem częściej lub też rzadziej, w zależności od natłoku w kolejce do śmierci. Dusiciel upatrzonej ofierze kazał się położyć na wznak na ziemi, potem trzonek od łopaty kładł na gardle leżącego, wskakiwał nogami na drążek i naciskał całym swym ciężarem ciała. Drążek przygniatał gardło, dusiciel się bujał, przenosząc ciężar to na lewą, to na prawą nogę. Johnny, choć jest do tego nakłaniany przez kapo i jego pomocników, nie chce katować ani mordować. Wrzeszczy teatralnie na swoich podwładnych, pogania ich przy pracy, ale nie bije. Sam zaczyna rozmyślać, jak wyrwać się z tego piekła. Komando pracuje poza obozem, ale w ramach wielkiego łańcucha straży. Na noc, gdy komanda wracają do obozu, esesmani opuszczają posterunki zewnętrzne. Szopa na narzędzia jest całkiem solidna i ma podłogę z grubych desek. Przez kilka dni, niepostrzeżenie dla innych, Johnny i jego koledzy z komanda rolnego zesłani do karnej kompanii, Kazimierz Nowakowski numer 23048 i Fryderyk Klyta numer 637 z pierwszego transportu, kopią pod deskami głęboką jamę. 10 października 1942 roku schowają się w tej jamie, nasuną na nią deski i umieszczą na nich połamane styliska łopat. W obozie alarm. Brakuje trzech więźniów. Ruszają grupy poszukiwawcze. Na wieżyczkach dużego łańcucha straży przez 3 doby będą czuwali esesmani, po czym zostaną z posterunków zdjęci. Taka jest obozowa rutyna. Trójka uciekinierów w ciasnej i ciemnej dziurze musi wytrzymać 80 godzin. Bez jedzenia i picia, bez możliwości rozprostowania nóg, z bardzo ograniczonym dopływem powietrza. Wytrzymują. Wycieńczeni wyczołgują się z kryjówki i słaniając się na nogach docierają do jednej z wiosek w pobliżu strefy interesów obozu, gdzie zostają nakarmieni przez znajomych mieszkańców, mogą nieco odpocząć, dostają cywilne ubrania. Johnny i Klyta chcą wstąpić do partyzantki, do Armii Krajowej. Dowództwo 74. Pułku Piechoty AK oraz Okręgu Śląskiego AK ma z Lechenichem nie lada problem. Jakże to Niemiec, w dodatku kapo z Auschwitz, chce walczyć przeciwko Niemcom? Długo sprawdzają. Od ruchu oporu w obozie przychodzi pozytywna opinia. Potwierdza się też, że uciekł z obozu z dwoma Polakami. Mimo to wystawiają Johniego na kolejne próby, testują, obserwują.
Każą mu w częstochowskim parku rozbroić niemieckiego żołnierza. Johnny rozbraja i zdobywa pistolet. Ponieważ podziemie potrzebuje broni, każą mu rozbrajać kolejnych Niemców. Idzie mu to sprawnie i w krótkim czasie zdobywa 3 pistolety. Przyjmują go do batalionu Las 74. Pułku Piechoty stacjonującego w pobliżu Radomska i Końskich. Często wykorzystują jako kuriera. Johnny przekracza granice generalnego gubernatorstwa i Rzeszy, dostarczając do Łodzi korespondencję. Przy okazji, jak opisuje Wincenty Gawron, kilkukrotnie rozbraja kontrolującego go strażnika granicznego, aż tamten prosi o litość, by Johnny raczył przekraczać granicę w innym miejscu, bo w końcu wyślą biedaka na front wschodni za notoryczną utratę broni. Latem 1943 roku dowództwo nad plutonem, do którego przypisany jest Lechenich, obejmuje młody podporucznik Józef Kowalski. Właściwie Józef Alfons Kasza, pseudonim Alm, człowiek z równie ciekawą jak Johnny historią. Jest o 10 lat młodszy od Johnny'ego, pochodzi z Katowic, ze śląskiej patriotycznej rodziny. Przed wojną studiuje chemię na Politechnice Lwowskiej. Gdy na początku okupacji otrzymuje wezwanie do niemieckiego wojska, ukrywa się przez ponad pół roku. W ramach represji za to oraz za manifestowanie polskości okupacyjne władze kierują jego ojca, Floriana, powstańca śląskiego, do obozu koncentracyjnego w Dachau. Obiecują go zwolnić, jeśli syn zgłosi się do Wehrmachtu. Alm wraca do Katowic. Po szybkiej podchorążówce jako niemiecki żołnierz trafia na front wschodni. Zimą na początku 1943 roku zostaje ranny. Trafia do szpitala w Mińsku, a potem na rekonwalescencję do Katowic. Tam próbuje nawiązać kontakty z Armią Krajową. Pod Częstochową ucieka z transportu na front, wyskakując z jadącego pociągu. Ukrywa się przez jakiś czas, aż trafia do oddziału partyzanckiego pod Radomskiem. Z początku żołnierze i dowódcy kompanii Grunwald Armii Krajowej podchodzą do niego nieufnie, obserwują, badają. Szybko jednak orientują się, że Polak w niemieckim mundurze w stopniu kaprala jest samorodnym talentem dowódczym i organizacyjnym. W dodatku świetnie włada niemieckim, zna niemiecką mentalność i taktykę, więc może być niezwykle przydatny. Awansują go do stopnia podporucznika i oddają mu pod dowództwo jeden z plutonów, akurat ten, w którym służy Johnny. Obaj przypadają sobie do gustu, odznaczają się brawurową odwagą i ułańską fantazją. Alm pracuje w nasłuchu, ale też często organizuje oddział przebrany w niemieckie mundury, który zajmuje się rozbrajaniem Niemców, likwidowaniem posterunków żandarmerii, przygotowywaniem zasadzek na transporty. W tej roli Johnny sprawdza się znakomicie.
Obaj lubią z sobą przebywać. Często siadają gdzieś na uboczu i rozmawiają po niemiecku, co z czasem budzi pewną nieufność pozostałych żołnierzy, bo przecież Johnny został im przedstawiony jako brytyjski pilot strącony nad Polską. Kiedy partyzanci szukają w swoich szeregach niemieckiej wtyczki, podejrzenia padają na Lechenicha. Dopiero interwencja wyższego dowództwa wyjaśnia sytuację i chroni Johnny'ego przed wyrokiem śmierci. Mecenas Waldemar Gałuszko, pseudonim Szatan, żołnierz Armii Krajowej z 74. Pułku Piechoty, powie po latach. Johnny obawiał się i nie bez racji przyznać, że jest Niemcem. W czasie wojny, w trudnych warunkach konspiracji, narodowość mogła budzić brak zaufania. Życie ludzkie w ponurych czasach wojny kosztowało. Nie było czasu na dywagowanie o winie. Wątpliwości często rozstrzygano strzałem w głowę. Dlatego wolał być dla innych Anglikiem. Na przełomie lat 1943-44 Alm kieruje wieloma akcjami dywersyjnymi. Jedną z najgłośniejszych jest atak na kolumnę Wehrmachtu, która wraca z akcji po spaleniu kościoła. W czasie akcji zabito i zraniono 15 niemieckich żołnierzy przy bardzo niewielkich stratach własnych. Za swoją działalność bojową Alm otrzymuje order Virtuti Militari. Być może takim orderem zostaje też odznaczony Lechenich. Choć historycy o tym nie wspominają, Wincenty Gafron, przyjaciel Johniego, twierdzi, że za swe zasługi bojowe Johnny otrzymał Krzyż Waleczny, Virtuti Militari oraz stopień podporucznika czasu wojny. O szalonej odwadze Johniego krążą legendy. Koledzy z oddziału wspominają, że zdecydowanie wyróżniał się w walce z żandarmerią i esesmanami. Przywołują akcję w powiecie radomszczańskim przeciwko żandarmom, którzy spalili żywcem kilku chłopów w zamkniętej stodole. Johnny przebrany w mundur niemiecki wpada wściekły do budynku, gdzie żandarmi odpoczywają. Krzyczy Hände hoch, czym wzbudza rozbawienie. Niemcy myślą, że to ich kamrat z innego oddziału, ale Lechenich nie żartuje. Innym razem w Pilczycy partyzanci chcą odbić swojego rannego kolegę Zycha. Zasadzają się pod komornikami na oddział SS. Johnny biegnie za jakimś Niemcem, ale nie udaje mu się wymienić magazynka. Odrzuca nieprzydatny pistolet maszynowy i dalej biegnie. Gdy dogania SS-mana, rzuca się na niego. Ten zdąży jeszcze się odwrócić i przestrzelić Johnemu rękę. Mimo bólu Johnny dusi go gołymi dłońmi. Zbliża się koniec wojny. Wojska sowieckie wchodzą na tereny działania 74. Pułku Piechoty Armii Krajowej. Oddział zostaje rozwiązany. Kowalski Alm, który pod koniec wojny żeni się z Nike Beliną, córką przedwojennego posła, spokrewnioną z Józefem Piłsudskim, Witkiewiczami, generałem Sosnkowskim, osiada w Katowicach. Nie dane jest mu jednak zaznać spokoju. Nowa komunistyczna władza pod sowieckim butem poszukuje Alma i wydaje na niego zaocznie wyrok śmierci.
Ostrzeżony przez kolegę wraz z żoną ciągle zmienia miejsca zamieszkania. Poznań, Szczecin, ale nigdzie nie osiada na dłużej, bo czuje się narażony na dekonspirację. Z cichociemnym Fryderykiem Serafińskim, pseudonim Drabina, kolegą z partyzantki, próbuje przez Czechosłowację dostać się do Niemiec, ale kurierzy zawodzą i musi wracać do Polski. Osiada w Krakowie. W końcu, dzięki wstawiennictwu kardynała Adama Sapiehy, udaje mu się pod koniec 1945 roku w mundurze amerykańskiej misji wojskowej wyjechać do Niemiec. Stamtąd trafia do drugiego Korpusu Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, stacjonującego we Włoszech. Lechenich również zakochuje się pod koniec wojny w kurierce Armii Krajowej z Częstochowy. Jego sytuacja jest jeszcze gorsza niż Alma. Nie dość, że jest żołnierzem znienawidzonej przez Sowietów Armii Krajowej, to w dodatku Niemcem, byłym kapo z Auschwitz. Ukrywa się, legendy krążą o tym, jak widowiskowo wymyka się z zastawianych na niego zasadzek. Kolega z oddziału Longin Hoffman Sawa spotyka Johnny'ego w lutym 1945 roku w Częstochowie. Jest w towarzystwie Nowozelandczyka zestrzelonego nad Niemcami. Obaj podobno czekają na transport do Anglii. W marcu Johnny wyjeżdża z Nowozelandczykiem do Krakowa, skąd mają dolecieć podstawionym samolotem do Wielkiej Brytanii. Ale w maju Sawa ponownie natyka się na nich, tym razem w Sosnowcu. Stoją przy amerykańskich ciężarówkach. Potem wśród partyzantów krąży opowieść o tym, jak Johnny z Nowozelandczykiem na podkrakowskim lotnisku ukradli Rosjanom samolot, którym polecieli do Paryża. Nie wiadomo, w jaki sposób Johnny'emu udaje się wydostać z komunistycznej Polski. Faktem jest, że dociera do polskiej armii we Włoszech. Być może wspólnie ze swoim dowódcą, Almem, bo obaj meldują się na włoskiej ziemi. Oficerowie polityczni drugiego korpusu generała Andersa widzieli już wiele powykręcanych przez wojnę życiorysów, jednak nad biografią Lechenicha zatrzymują się dłużej. Nawet im wydaje się nieprawdopodobna. Wiarygodności nie dodaje fakt, że potwierdza ją Kowalski Alm, dezerter z Wehrmachtu. Wątpliwości rozwiewa dopiero konfrontacja z byłymi więźniami Auschwitz, a teraz żołnierzami Andersa, rotmistrzem Witoldem Pileckim i porucznikiem Leonem Zawadzkim. W Porto San Giorgio, gdzie Pilecki pracuje nad najobszerniejszym raportem z Auschwitz, Lechenich trafia w sam środek polskich spraw. Oficerowie i żołnierze kombinują, jak z okupowanego przez Sowietów kraju wyrwać swoje rodziny. Według Gawrona Johnny gotów jest podjąć się straceńczej misji za odpowiednią opłatą. Chętnych na połączenie rodzin znajduje wielu. Jako przedstawiciel Czerwonego Krzyża w mundurze amerykańskiego lekarza znów pojawi się w Polsce. Dr Adam Cyra z Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, biograf Pileckiego, potwierdza obecność Lechenicha w Polsce w lutym 1946 roku.
Z misją do Starego Kraju trafia również porucznik Kowalski-Alm. Przedstawia się jako oficer amerykańskiej armii nadzorujący kolumnę transportu UNRRA z pomocą dla Polski. Przy tej okazji nawiązuje kontakty z kolegami z Armii Krajowej, wręcza im odpowiednie dokumenty i mundury amerykańskie i zabiera niektórych ze sobą w powrotnym transporcie. Wywozi też do Włoch swoją żonę i pierwszą żonę generała Władysława Andersa z synem, którzy ukrywali się w czasie niemieckiej okupacji pod nazwiskiem Miłosz. Bardzo prawdopodobne, że Lechenich i Kowalski Alm uczestniczą w tej samej misji. Mają do siebie zaufanie, często podejmują się spraw beznadziejnych. Faktem jest, że do Włoch trafia także ukochana Johnny'ego, Natalia Rachwał. Ślub odbędzie się w Bazylice w Loreto, a świadkami będą Wincenty Gawron i porucznik Stanisław Wierzyński. Kowalski Alm nie znajduje szczęścia na emigracji. Osiada w Anglii, kończy studia. Walczy z gruźlicą i przeciwnościami losu. Nie umie znaleźć sobie miejsca w nowej rzeczywistości, popija, popada w nostalgię. Umiera w 1960 roku w wieku 40 lat. W 1947 roku w Bolonii przychodzi na świat córka Johnny'ego i Natalii. Potem Lechenichowie wyjeżdżają do Anglii. Po jakimś czasie Johnny rozstaje się z żoną i osiada w Niemczech. Umiera w 1972 roku w Hamburgu. Jeśli zainteresowała Was ta historia, subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, lajkujcie. Opowiadajcie rodzinie i znajomym, że jest takie miejsce w sieci, gdzie można usłyszeć prawdziwe ludzkie historie. Wspierajcie nas. Do usłyszenia.